Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Dzisiaj przygotowujemy paszę treściwą dla cieląt. Mam szwagra do pomocy. Ładujemy ziarno do łyżki i zetorem sypiemy sobie tutaj do kosza zasypowego. Przez ten kosz wężem jest pobierane do śrutownika, a z śrutownika do mieszalnika firmy Skjold. Jaki skład mieszanki? W ziarnie dla cieląt mamy pszenżyto z 20% i pszenica i owies to jest po 40%. Taki mamy skład ziarna. I do tego idą, to jest, tego ogólnie jest około 300 kg. Tutaj tak łyżka wychodzi, 300 kg jest nasypana. Owies jest lżejszy, dlatego tutaj nie ma 350, tylko jest 300, bo jest duży udział owsa. I tutaj mamy taki otoż koncentrat. To jest koncentrat z Nutreny od 5 do 90 dnia życia. Jak możecie sobie zobaczyć, o, tutaj składu nawet nie odczytam. Zobaczymy tutaj na tym woreczku, czy tutaj coś pójdzie rzucić. Jak widzicie, białko, które mnie interesuje, jest 37,1%. Tutaj macie składniki, wszystko. I tego koncentratu idzie 50 kg na 300 kg ziarna i mamy gotową mieszankę 350 kg. I tego dostają teraz byczki, ważą gdzieś, podejrzewam, około 300, sorry, około 130 kg, może troszeczkę więcej. I będą tą mieszankę teraz dostawać w ilości kilo do 1,5 kg. Ogólnie tą mieszankę też jak im sypiemy w korytko, to razem z wysłodkami. Za chwilę Wam pokażę, jak wyglądają wysłodki. Tutaj macie wysłodki granulowane, melasowane. Wiaderko, jak widzicie, jest 10-litrowe. Sypiemy kilogram wysłodków. Zalewamy 3/4 wiadra wody i uzyskujemy pełne wiadro, o, na spokojnie około 10 kg paszy. I to jest razem mieszane z tą paszą treściwą, która będzie przygotowywana. Jeszcze raz ziarno, sobie zobaczcie, jaki skład.
Także myślę, że wszystko będziecie wiedzieli, co jak z czym robić. Kiedyś dawałem worek koncentratu i worek soi, ale no cena za soję jest horrendalna i po prostu stwierdziłem, że będziemy dawać dwa worki koncentratu. Także jeszcze raz zbliżenie. Ziarno jest sypane łyżką do łyżki. Z łyżki jest zasypywany zasobnik. Razem jest to wszystko śrutowane, pompowane do mieszalnika. Z mieszalnika jest dodawany do mieszalnika koncentrat. Gotowa mieszanka jest workowana i to jest szykowane dla cieląt. Także to na tyle w tym vlogu. Do usłyszenia. Cześć.